Cześć, tu starsza pani od WordPressa, oczywiście jeśli chodzi o TikTokowe realia, bo tak normalnie to jeszcze nie, hello. Oraz cykl 20 tipów, to jest tip szósty, więc poprzednie i następne są do obejrzenia. 20 tipów dotyczących korzystania z wtyczek w WordPressie oraz zajmowania się tymi wtyczkami. Tip szósty brzmi: przetestuj wtyczkę na stronie testowej, zanim przed jej zastosowaniem na stronie docelowej. I teraz umówmy się, jeżeli to jest wtyczka na przykład Anti-Spam Bee, która tylko i wyłącznie ma Cię chronić przed spamowymi komentarzami i w ogóle spamem w WordPressie, no to nie trzeba tego robić. Ale jeśli masz rozbudowaną stronę, jeśli masz na niej sklep internetowy, jeśli ten sklep działa, odwiedzają go klienci, masz tam zamówienia, no to naprawdę dosyć hardkorowym zachowaniem jest po prostu wejść, zainstalować tam jakiś super ekstra nowy dodatek Wawawiwa do WooCommerce'a i to jeszcze, nie wiem, zakupiony na przykład w popularnym serwisie aukcyjnym za połowę ceny i potem modlić się, żeby to działało. Znaczy modlitwa zawsze jest ważna, natomiast jeżeli chodzi o WordPressa i o Twoich klientów i o to, żeby działać na stronie, to naprawdę najlepiej mieć przynajmniej przy sklepach internetowych stworzoną stronę, kopię swojej strony i wtedy na takiej stronie testowej możesz sobie wszystko zainstalować, sprawdzać, działać, nie działa, przetestować, zobaczyć, czy się coś nie wywaliło po samej instalacji oraz czy rzeczywiście działa.